Mam wiele lamp, które czekają w kolejce, a przyszła paczka taka bez uzgodnienia, ale się okazuje, że prawdopodobnie reklamacja. Także odkładam wszystko. Wiem, że pan czeka już tutaj troszeczkę za tym. Zaraz zaglądam do tej paczki. Ona troszeczkę taka nieforemna, bardzo miękka. Ten karton bardzo miękki i wnętrze nie jest niczym wypełnione. Tak to sobie wygląda. Zaraz rozpakujemy, zobaczymy, co nas tam czeka w środku. Osobiście lubię takie zagadki i niespodzianki, także zobaczymy, w czym problem.
Wziąłem nożyk. Będziemy ciąć bardzo płytko, żeby nie zahaczyć o nic tam w środku. O, traktorek. Takie jakieś bardzo od piachu to wszystko. Od piachu albo od trocin. Czyli mamy tak, trociny, czyli zapach trocin. Mamy lampy od pana stolarza. Mamy tutaj jakąś rysę. Widać, że lampy jeździły, użytkowane. Coś tak grucha w środku. Mała rysa, uchwyty. No to najważniejsze, uchwyty całe. Kostka w środku. Przewodzik wyprowadzony, wszystko jak się należy. Zaraz zobaczymy, w czym problem.
Nie wiem, czy to wam uchwycę.
To jest numer 1.
Zobaczcie, są liczne zacieki od środka. Jakaś maść tutaj od góry, no bardzo brzydko, nieestetycznie to wygląda. Paprochy, trociny, jakieś
Tutaj obudowa prawdopodobnie przy wyciąganiu gdzieś tam o blachę od boczynie jest tutaj porysowana dosyć głęboko.
białe też. Pozostałości białej cieczy. Nie wiem, co to.
Jakieś zacieki tutaj. Zacieki, trociny, ślady. Widać, że ta lampa od początku parowała. Nawet na lustrze mamy krople i ślady po wodzie.
No i w paczce mamy wszędzie trociny, które również są w lampie.
Zacieki w środku na kloszu. Tutaj, tutaj. No jak to gdzieś tam w stolarni leżało, to też nie wiem, czy to woda, czy coś innego.
W jednej na pewno dosyć dużo, w drugiej tak troszkę.
Mamy troszeczkę trocin i jakieś zacieki na kloszach. Kilka drobnych rys, ale co ważne, te uchwyty montażowe wyglądają na całe.
Pytanie, czy w paczce znalazły się, się wysypały z lampy, czy odwrotnie z paczki wpadły do lampy, a może były od początku tu i tu.
Oczywiście jak to się rozbierze, czasami gdzieś tam widać później jakieś pęknięcie, to będę dogrywał jakiś materiał. W każdym bądź razie dwa uchwyty od dołu, boczny, góra cała. No to fajnie, udało się, że lampy dojechały w miarę całe.
Juhuhu. Lampa rozklejona, rozebrana. Wydmuchałem sporo trocin tutaj. Jeszcze pół szufladeczki się nazbierało. I teraz tak, mamy tutaj uszkodzenie mechaniczne tej wtyczki. Nie wiem, być może ten elektronik, jak pan to nazywa, może to próbował odkręcić, żeby zobaczyć, gdzie są przecięte te przewody, o których pan mówi, że są pocięte przewody. Oczywiście tutaj te gniazdo naprawię. Osadzę tą wtyczkę. Wszystkie przewody są idealne, nic nie jest pocięte. A powiem panu szczerze, że z przepalonymi żarówkami po prostu nie będzie to działać. Mamy tutaj upalone, czarne włókno tam sobie leży na dole, drugie przerwane, więc z takimi żarówkami lampa nie będzie działać, będą pojawiać się błędy, komputer będzie odcinał zasilanie, ale o tym elektronik powinien wiedzieć i pewnie nie muszę go tego uczyć. W każdym bądź razie lampa ma wszystkie przewody sprawne, całe. Za chwileczkę wymienię żarówki. Za chwileczkę podłączę jeszcze LED, bo on tutaj pod wtyczkę wchodzi i tak samo osadzę tą wtyczkę, gniazdo, żeby wystawało z obudowy, a nie było w środku. Te wszystkie elementy połamane, no to tutaj wspawam, tak żeby to było sztywne, solidne i szczelne. I tak naprawdę to jedyna wada i albo mechanik, albo w transporcie też mogło być uderzenie jakieś takie konkretne i to tutaj wpadło do środka. I to jedyna rzecz, która tutaj widzę, bo wszystko inne wymaga po prostu wymiany żarówki. Ale żeby wymienić żarówkę, to nie trzeba było lamp tutaj przesyłać. Z chęcią panu wymienię te żaróweczki. Żebym nie był gołosłowny, no to tutaj podłączyłem masę. Masa jest wspólna, czyli jedna masa i ten kabelek od masy się łączy na wszystkie inne żarówki. I nawet jak przyłożę tutaj plus do drugiego, no to świeci, prawda? Teraz, słuchajcie, przykładam plus do kierunkowskazu.
I po prostu przepalona żarówka nie będzie świecić. I tak samo mamy z tą żarówką, no to gołym okiem widać, że jest wszystko upalone. Bez wyciągania nawet z lampy, po prostu spojrzeć na żarówkę z zewnątrz i widać, że jest cała okopcona i spalona. Jeszcze idę dalej. Wyjąłem tą żarówkę. Do jednego drucika podłączam plus, do tej nóżki, gdzie napięcie przychodzi, do drugiej minus. Nic się z żarówką nie dzieje, a żeby nie było, proszę zobaczyć, kable są pod napięciem. Widzicie, jak iskierki przeskakują? A żarówka nie działa. Chyba pan przyzna, że kiepski ten pana elektryk, elektronik, mechanik. No ale dobrze, że trafiło do specjalistów teraz. Tak troszeczkę sarkastycznie, bo sam pan widzi, że z lampą jest wszystko ok, a żarówki to element eksploatacyjny i po prostu ma prawo się przepalić.